Witajcie kochani w nowym roku. Wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i czego sobie tam życzycie. Najlepiej wygrania w totolotka chyba, bo to no oprócz zdrowia to chyba totolotek by był największym marzeniem, największym spełnieniem marzeń. Tak myślę. Bo pieniądze nie są najważniejsze, ale wszystko ułatwiają, więc jeżeli się je ma, to i zdrowie jest lepsze. <laughs> Także, no niestety. Słuchajcie, nie odzywałam się długo, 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 chociaż miałam nagranych parę filmików w zapasie świątecznych, ale jak się zorientowałam, to nawet ich wpuszczenie na kanał nie miałoby większego sensu, bo jakbym to wpuściła dwudziestego pierwszego, to do świąt zostały trzy dni, a tam były takie rzeczy, które no już trzy dni przed świętami nie mają większego znaczenia, więc... No i naszą rodzinę dopadł słynny kaszlowaty wirus. Najpierw miał go nasz mały klusek, później zaraził się mój partner życiowy. Aktualnie od świąt yy, zmagam się z tym ja. I dlatego też nie nagrywałam filmów. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że to jest późno. Ten film będzie przerywany, bo muszę się wykaszleć. Także wiecie. Ehm. <clears throat> Pokażę Wam moje nowości, które w międzyczasie gdzieś tam dopadłam. Pokażę Wam, co dostałam pod choinkę. Dostałam od Mikołaja. To nie jest jakiś wielki szał, uwierzcie mi, bo w tym roku po prostu mój Mikołajek pod poduchę zaszalał. No i, i, i nie, nie szalał aż tak bardzo pod choinką. Ale wydaje mi się, że to i tak są naprawdę super rzeczy. No i co? Ja co mogę powiedzieć? Aha, mogę powiedzieć Wam, że na powiekach mam paletkę z Makeup Revolution Pro. Ta z, Nat z Natalią Siwiec, ta, ta taka różowawa. Bardzo mi się podoba, ładne są cienie. Chociaż nie tak strasznie trwałe, ale są ok, są ok, naprawdę bardzo. Na ustach mam Fenty Beauty. Powiem Wam, szukałam go. Szukałam go trzy dni w torebkach, w kurtkach, tutaj na wierzchu, a okazało się, że ja go po prostu spakowałam nawet w pudełko oryginalne i wsadziłam do pudrów. Tam się w ogóle tego nie spodziewałam, że to znajdę, ale znalazłam, także jest git. E, dobra, zacznijmy od prezentów. Może od tych takich Takich... A, czekajcie, bo jednego nie wzięłam. Momencik. Ja muszę sobie zrobić małą przerwę. Chyba zrobię kawę od razu przy okazji i do Was wrócę. Hmm. Okej, mam kawę, mam y, wszystko, żeby Wam pokazać co, jak i gdzie. I no, kawka jest. Kawka gorąca, więc na razie odejdzie w na bok, bo ogólnie zrobiłabym ją z mlekiem, bo ostatnio mi zasmakowała właśnie taka z mlekiem. Ale orchidea mi się przewróciła. Znaczy, przekrzywiła mi się w... Ciekawe czemu. No, yy... Co ja mówiłam? Co mówiłam? Że robię ogólnie z mlekiem, zasmakowała mi z mlekiem, ale nie mam mleka, skończyło mi się yy, i za mało mam. I po prostu zrobiłam sobie ze śmietanką sypaną. Zacznijmy od największego prezentu. W ogóle zastanawiam się, czy pokazać Wam prezenty mojego dziecka. Mój syn ma siedem lat yy, i dostał prezenty. I z, tak szczerze, z jednego tylko się najbardziej cieszył. I to jeszcze nie tego domowego. Nie wiem czemu. Znaczy ogólnie wszystko wiadomo, tam e, przytulił pod pachą, spał z tym, ale mm, najbardziej cieszył się z jednej rzeczy, najwięcej się nią bawił. E, więc jeżeli chcecie zobaczyć prezenty mojego dziecka, to e, dajcie znać, ja Wam nagram, pokażę Wam, co dostał. E, no i tak. A ja dostałam, to zacznę od największej takiej krowy. E, jest to e, frezarka? Frezarka, dobrze mówię? Tak? Frezarka. Jak to się nazywa? Frezarka. Dobrze, frezarka do paznokci. <laughs> Dzień dobry, Gabrysia. Z Neonail. Co tutaj będę dużo opowiadać? No jest sobie frezarka, jest sobie ten, ja to zawsze mówię na takie coś, długopis i są cztery końcówki do tego. Powiem Wam, że ja nie, jest, nie ukończyłam żadnych kursów i ja tych końcówek ogólnie nie rozróżniam. Ja robię to na czuja, w sensie, którą mi się najlepiej robi, tą wtedy zakładam i zależy, co chcę zrobić. I tak, teraz zrobiłam sobie takie pazurki. Ogólnie, nie wiem, czy wiecie, w tym roku kolor, taki wiecie, kolor roku to jest Classic Blue. To nie jest Classic Blue, co prawda, to jest kolor Neonail, coś tam River, nie pamiętam. Ale powiem Wam, że Klasycznego blue nie mam, a jasnego niebieskiego nie chciałam, tych takich bardziej neonowych, a ten mi się podoba i sobie zrobiłam kwadratowe pazurki po prostu. E, bardzo dużo piłowania miałam, bo były bardzo, bardzo mega długie. A co do samych końcówek, to powiem Wam, że na pewno sobie dokupię jakąś taką lepsiejszą końcówkę. Taką może mocniejszą, ale to dopiero jak na tych podstawowych zacznę, wiecie, mieć takie czucie w ręku, żeby to robić. I do, do skórek tą okrągłą taką, taką, taki mam, taki mam plan. Ale to nic, to nic, to lecimy dalej. Następnym prezentem, który... O, nie widzę nic. Dlaczego nic? A, widzę. Następnym prezentem, który ogólnie to było coś, co bardzo chciałam dostać. To była jedna z tych rzeczy, tak jak ta frezarka. To jest depilator. <laughs> Depilator. Z, akurat ja dostałam z Philipsa. Philips? Philips. No co, standardowy, nieduży, bo nie jest duży. Trochę trzeba się tam nim, wiecie, na, nadziabać, ale e, przyznam Wam się szczerze, kiedyś dostałam już e, depilator, ale chyba tamten był brown. Nie jestem pewna na sto procent, ale tak mi się wydaje. E, nie, nie mam dobrych wspomnień, jeżeli chodzi o depilator tamten. W sensie nie, że on sam w sobie był zły, bo był tak samo dobry jak ten, tylko po prostu moja skóra jest na tyle wrażliwa, że włosy, które wyrywałam, odrastały i mi się wrastały, więc yy, zobaczymy, czy w tym przypadku nie będzie to samo. Wiadomo, że skóra z wiekiem się zmienia i tak dalej. Po prostu może byłam za młoda na używanie depilatora wtedy. No ale nic. W zestawie razem z tą nakładką, bo są różne zestawy, one mają numerki w ogóle, te zestawy. Nawet o tym nie wiedziałam, dopiero później jak e, przeczytałam. Są różne zestawy, nie wiem, czy to ta kartka jest. Nie, to nie jest ta kartka. Ale są różne końcówki do, do depilatora. O, tu to tak. Nawet jest rękawiczka w którymś tam zestawie i woreczek na to. Ja akurat nie mam tego zestawu z rękawiczką, ale, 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 okej. Ale powiem Wam, że ogólnie rękawiczka do niczego by mi się tak za bardzo nie przydała. Ja w zestawie miałam ten pędzelek do oczyszczania z włosków i nakładkę w takie bardziej delikatne miejsca do używania. Choć jeszcze nie, nie używam jej, ale jest. Więc tak, depilator.
Bardzo się cieszę, że go dostałam. Powiem Wam niesamowicie. Mam nadzieję, że um, będzie fajnie, bo um, powiem Wam, um, z tym goleniem nóg to jest masakra jakaś. Ogolisz, y, znaczy ja tak mam ogolenie wieczorem, a rano albo po, nawet nie przed dwunastą już czuję takie pypcie na nogach, więc średnio z, z tymi nogami mam. Dobra, lecimy e, do następnego prezentu, który domowy Mikołaj zakończył imprezę. Nie wiem, czy w tamtym roku nie mówiłam, ale będę mówiła to zawsze, że u nas ja nie mam Mikołaja bez D A F. No po prostu e, nie, w ogóle nie, nie ma. Nie ma u mnie Bożego Narodzenia bez zestawu D A F. Jeżeli kiedyś nie dostanę od mojego Mikołaja D A F, to znaczy, że to już jest koniec związku. Tak. <laughs> Tak mi się wydaje. Pamiętam któregoś razu mój Mikołaj biedny biegał po całym mieście za zestawem D A F. Taki wkurzony przyszedł, że nigdzie nic nie było. Ale powiem wam coś. Znalazł. Znalazł w ostatnim sklepie, czekajcie, no już nie wierzę. Znalazł w ostatnim sklepie, gdzieś na dnie, między innymi zestawami F A I i takimi różnymi innymi. <laughs> Wygrzebany z dna, oczywiście ten zestaw z dna był już taki podrapany, naruszony. W tym roku Rossmann na przykład nam się tam ogarnął porządnie te zestawy takie lepsiejsze, typu taki on, z czterema produktami, stały na wierzchu, na, o, co ja tu mam? Takiego, takim na, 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 na samej górze szaf z tymi z pierdółkami. Ulala! Jeszcze raz wam je otwieram. Nawet jest papierek z, uhuhuhu, z tym, e, dla mnie to jest e, gołąb. Nie wiem czemu. Ja to widzę gołębia. No, to jest gołąb. Ale super, tego nie wyrzucę, bez kitu. Piękne to jest. To jest fajne nawet w prezencie komuś. Zwykły dezodorant z czekoladą dać i owinąć tym papierkiem, to był super prezent. Um, to są zestawy, zestaw z mlekiem? Mlekiem tym owsianym? Czy coś takiego? Nic nie ma po polskiemu.
Tak. Tak, zaraz powąchamy, zobaczymy, jak pachnie. Mm, ładnie pachnie. Kiedyś taki był szampon, Timotei chyba. Właśnie też z owsa miał wyciąg i właśnie tak pachniał. No już szampon pachnie jak Dove, ale balsam pachnie właśnie jak ten, e, ten, jak Timotei. Ale dezodorantu na pewno nie będę używać, ale przyda mi się do rozdania ewentualnie. Na pewno znajdzie się jakiś, jakaś osoba, która lubi dezodorant Dove. I tak to był a, mój Mikołaj domowy, a jeszcze poza domem miałam jednego. I od tego Mikołaja dostałam zestaw z Maybelline, yy, tusz i, i płyn micelarny. Yy, moim zdaniem, ba... co ja tu mam? Gdzie to jest? To jest tu gdzieś. Bardzo udany prezent. Ogólnie ja się lubię malować. Ja się maluję. Tego tuszu w ogóle nie miałam niebieskiego. Classic Volume Express Mascara. Eee, więc yy, bardzo fajnie, bo do testu ona nie ma jakiejś dużej wielkości ta maskara. Eee, no i płyn micelarny, jak oczywiście do mycia twarzy, bardzo przydatny, bardzo fajny prezent. No i teraz prezent, który nie każdy powie, że jest fajny, nie każdy powie, że jest udany, bo trzeba trafić w gusta danej osoby. Miłość w Burzanach. Polskie pisarki. Ale powiem Wam, że nie wiem, no może przeczytam, może nie, ale powiem Wam, że z takiego prezentu trzeba się cieszyć. Wiecie dlaczego? Bo jeżeli ktoś się odważył Wam dać taki prezent, a nie jest do końca trafiony, odłożyć go gdzieś na półeczkę, żeby się nie zniszczyło i Wy możecie ten prezent przekazać komuś innemu. To nie jest zły pomysł moim zdaniem. Eee, Nie trafiło się komuś, więc <clears throat> Wy możecie przekazać to dalej. Niekoniecznie chwaląc się Mikołajowi, że prezent poszedł w świat. Dobra, chwila przerwy. A jeżeli chodzi o zmianę w ogóle tego, jak zaczęłam mówić o depilatorze, o tym, że się skóra zmienia i tak dalej, i tak dalej, jestem przekonana, w ogóle czuję to na własnej skórze, że tak jest, bo powiem Wam, kiedyś nie mogłam używać Head and Shoulders. Nie był dla mnie dobry. Był dobry dla włosów, bo włosy były fajne, takie właśnie ciężkie, ale dla skóry głowy, uwierzcie mi, nie był, w ogóle nie był dobrym wyborem. E, fajnie pachniały włosy właśnie taką świeżością, bo ja wtedy używałam ten cytrynowy. Teraz cytrynowy mi nie podchodzi, ale wolę właśnie ten miętowy i ten miętowy, uwierzcie mi, jest super, moim zdaniem.
Znaczy zapach włosów jest fajny później. One są takie odświeżone, fajnie pachną, są świeże i w ogóle, w ogóle, w ogóle. No, ale do czego dążę? Dążę do tego, że zaczęłam ostatnio myć właśnie Head and Shoulders włosy, bo miałam szampon, chyba bodajże Pantene albo Gliss Kur i mi się skończył. I pod prysznicem nie było żadnego, nie wiedziałam, że tam nie ma na tyle, żebym mogła umyć głowę. I e, nie chciałam mi się po prostu spod prysznica wychodzić do szafki. Masakra, kaszel mnie udusi. I um, umyłam tym, co miałam, a miałam Head and Shoulders, bo mój partner życiowy się nim tam czochra, myje. No. No i e, umyłam. Użyłam odżywki z Pantene, tą regeneracyjną i powiem Wam, że włosy są wow, bo użyłam już trzeci raz i włosy są naprawdę fajne. Z jednej strony wydaje mi się, że one wyglądają trochę, jakby były tłuste, ale one nie są, one są, one są umyte, po prostu one są umyte i tak wyglądają, jakby były mokre. No, pięknie wyglądają te włosy. Nie wiem jak skóra, ale na razie po trzecim myciu, czyli gdzieś tak półtora tygodnia e, temu, jak pierwszy raz umyłam, czy dwa nawet, to e, powiem Wam, że efekt jest wow. I widzę to, że moja skóra zmienia swoje potrzeby. Tak, tak myślę. Czekam, aż mnie zaskoczy i po prostu zmieni mi się potrzeba na inne podkłady. To dopiero będą jaja. Ale nic. Jeżeli jesteśmy w temacie podkładów, moi drodzy, ostatnio jak byłam w Biedronce, e, zrobiłam sobie zakupy i chciałabym z Wami to użyć, żeby Wam pokazać, jak to będzie wyglądało, e, bo Bell w Biedronce wypuścili nową serię e, Bell Professional. Nie wzięłam paletki cieni. Nie, bo doszłam do wniosku, że to nie ma większego sensu, bo i tak nie użyłabym ją raz do filmiku, a chyba nie o to chodzi. A, no bo to w ogóle jest moje postanowienie, ale to poczekajcie, do... <clears throat> dojdziemy do tego. Tu wzięłam paletę do konturowania. Jeden jest duży puder, a z drugiej strony jest ciepły i chłodny bronzer. Więc tak, wzięłam bazę rozświetlającą z tej serii i fluid. Jeżeli fluid okaże się sztosem, to lecę, bo on kosztuje dziesięć złotych, więc kupię sobie w zapasie. I korektor, ale korektor jest z tej sylwestrowo-świątecznej serii z koroną. Piszę full cover, więc bardzo wiele od niego oczekuję. Zobaczymy, to się wszystko okaże. No i co jeszcze mogę powiedzieć?
Mogę Wam jeszcze powiedzieć to, że przed Sylwestrem poszłam na małe zakupy. Ja nie pokazywałam nikomu tych paznokci, tylko moi domownicy widzieli. Kupiłam sobie trzy, trzy lakiery High Hybrid, Hybrid, Hybrid. Dwa takie różo-, jeden różowy, jeden fioletowo-różowy, jeden taki niebieski. Wszystkie są brokatowe. I co ja mogę powiedzieć o marce High Hybrid? Powiem Wam tak. To jest super marka, super lakiery. Nie widzę większej różnicy między Semilakiem a Neonail. Bardziej bliżej Neonail w sensie, że jest gęści-, gęściejszy, bo Neonail ma takie rzadsze te lakiery. I powiem Wam, długotrwałość jest ok, nawet bym powiedziała bardzo ok, ale jest jeden minus. W psychice mojej utwardziło się to, że albo Semilac, albo Neonail. Nie High Hybrid, Oxy czy jakieś inne takie um, mniej znane marki. Pełno reklam Semilaka i pełno reklam Neonail. I to właśnie gubi takie marki jak Oxy albo właśnie High Hybrid i jest mi przykro. Ale za to High Hybrid można dostać w naturze za piętnaście złotych, czyli za połowę ceny lakierów Neonail bądź Semilac. I jeżeli zaczynamy malować pazurki, to ja bym stawiała bardziej na tą markę. Wiadomo, że wszystkich kolorów, odcieni kolorów tam nie znajdziemy, ale jeżeli już mamy wydawać kasę, to z głową i na początku zacznijmy od tych tańszych lakierów. Jeżeli już będziemy mieli wprawę, to trzeba kupić sobie, można kupić sobie wtedy te droższe. Co jeszcze mogę powiedzieć? Aha, no i jak byliśmy na zakupach, jak zauważyliście, miałam to w torebce Yesa. Dostałam przepiękny prezent od mojego synka. Jestem bardzo dumna z niego. Jest to Charms z czarną łapką, z napisem Love. I tu jest taka osobna jakby wstążka psia, kocia albo kostka, kostka z serduszkiem. Ale chodziło o to, że to jest czarny kot. Czy ktoś z Was zna Miraculum, Biedronkę i czarnego kota? No właśnie. I to jest yy, nie Miraculum czarnego kota, on to jakoś nazwał. W każdym razie takiego mam Charmsa i w tym roku mam takie postanowienia, że będę oszczędzała kasę, nie będę wydawała na pierdoły, zużyję te kosmetyki, które mam, może nie, może nie paletki cieni, bo wiadomo, tego tak nie za bardzo tak szybko zużyję, ale będę oszczędzała pieniądze, żeby sobie poszaleć później na koniec roku właśnie na Boże Narodzenie, gdzieś może pojechać czy coś. A, y, Nie, nie będę się tam spinać na jakieś tam zakupy kosmetyczne, no bo na razie nie potrzebuję. E, I właśnie charmsy będę, nie będę kupowała sama, tylko po prostu będzie kupował mi mój syn i będzie mi kolekcjonował, także na mojej bransoletce jest tylko jeden. Na drugiej mam Króla Lwa, Simbę i na tym poprzestaję na razie. Ewentualnie jak synuś mi kupi następnym razem jakiś charms, no to okej. Jak nie, no to nie. I nie będę się spinała, nie będę nigdzie goniła, bo zauważyłam, że na święta chciałam, bardzo się chciałam spiąć i Wam coś nagrać, ale powiem Wam, że to nie ma sensu się aż tak spinać, bo ym, na YouTubie jest naprawdę bardzo dużo do oglądania. Bardzo dużo osób się spina, ale moim zdaniem niepotrzebnie zupełnie. Więc czy ja nagram, czy ja nie nagram na święta, wtedy właśnie coś się bardzo źle czułam, jeszcze mnie trzyma, ale wiecie, wtedy, wtedy jeszcze do tego doszły obowiązki, jeszcze mój młody był chory i trzeba było, wiecie, słuchać, nasłuchiwać, czy to jest kaszel taki, czy nie taki. I zresztą w ogóle wiecie, jak to jest, jeżeli macie dzieci, ciężko jest wtedy wszystko ogarnąć i mieć głowę do wielu innych rzeczy. A ja na razie YouTube'a traktuję bardzo luźną, tak, że tak powiem, ręką i wydaje mi się, że raczej tutaj nikomu to nie przeszkadza. Chyba mnie rozumiecie, bo nikt do mnie nie pisze, że dlaczego tak rzadko, czy coś w tym rodzaju. Rzadko nie jest, bo nie raz w miesiącu, ale chodziło mi o to, że ja się źle czułam, że to było święta i powiem Wam, że żałuję, bo trochę może i nawet później po świętach wypoczęłam. Dobra, trochę, trochę długi ten film, ale mówię Wam, co u mnie słychać, jak to u mnie wszystko wygląda, dlaczego mnie nie było, moje prezenty i tak dalej, więc nie zapomnijcie mi napisać właśnie, czy mam pokazać prezenty mojego synka, bo to też jest ważne, bo to jest, wiecie co to jest? To jest zapowiedź tak jakby przyszł-, przyszłego roku, ale też w ciągu roku jeszcze będzie zając, jeszcze będą urodziny, imieniny, Dzień Dziecka i można z tego skorzystać, także to nie jest nic złego, to jest tylko podpowiedź tego, co można sprezentować dziecku. No dobra, już nie będę przedłużać, trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, wszystkiego dobrego jeszcze raz.